Dobra, skoro oni sobie tak stoją, ja nie będę narzekał, naprawdę. Tylko niech... Dobra. I trzeci jeszcze. Dobra, giń. Giń zarazu i nie wracaj. Dobra, tutaj nic nie ma. Do tego auta nawet nie będę wchodził. Jeden pojazd jest jeszcze gdzieś tam. A spróbuj mi... Jasny gwint, cholera jasna. Co to miało być? Fucking shit. Dobra, po tobie. Jeszcze twój kolega jeden. Bądź koleżanka. Fuck. Dobra, Edward, biegnij, biegnij. Przydałoby się znaleźć coś drewnianego. Um, tu się rzeczy zbagowały w, w powietrzu. Dobra, ten... Ktoś nie da nam spokoju po prostu. Chodź tu. Oczywiście moje zdolności. No, giń. Kolejne auto jest rzekomo gdzieś w tamtą stronę. Kolejne jest tam. Liczę na to, że któreś z nich będzie działać. Uuu, tutaj wielki, wielki pożar. Dobra, spotkanie w ambulansie. Nadal to samo. Dobra, będę się przemieszczał tutaj po skraju tego. Uuu. Z miasta nic nie zostało. To auto powinno być gdzieś tutaj. Jest. Tylko pytanie, czy ty odpalisz? Wyglądasz na sprawne. Wchodź szybko. Tak, i są nawet kluczyki. <laughs> I co? Kto teraz będzie podskakiwał, co? A?
Dobra, musimy się dostać do ambulansu, ale skoro mamy tą przewagę, że siedzimy w wozie, ja chcę trochę pozwiedzać to miejsce. Co mi plujesz w szybę? Oj, oj. Tu powoli, powoli. Może to auto, które tutaj jest, jest jakieś lepsze. Terenowe. Wolałbym terenowe. <laughs> Serio? No, dobra, muszę jakoś wycofać. Oczywiście nie da się. Dobra, na czuja do tyłu będę jechał. Dobra, za chwilę to auto przestanie istnieć, jak będę tak dalej jeździł. Oczywiście niewidzialna ściana. I auto musiało się zbagować. Chociaż nie. Ała! Draniu mały. Tak. Dobra, tutaj... No nie da mi wycofać. Dobra, tak się udało. No, motherfucker. Edward, przyłóż się do tego, chłopie. Dobra. Najwidoczniej musimy obkrążyć ten staw, czy co to, to, to jest? Już myślałem, że wpadnę. Dobra, tutaj jest niby kolejny samochód. Nawet... To jasna cholera! Nie zauważyłem tego. Dobra, chrzanić to. Ała! Wysiadamy szybko. Wsiadamy. Nie tutaj, Edwardzie. Oż kurwa mać, Edward! Ja pierdolę, kurwa. Przepraszam za przeklinanie, ale wkurwia mnie to już po prostu. Leżeć.
Jas. <laughs> Rura wydechowa odpadła. Serio? Właź do tego auta. Przekręcaj kluczyk. I jedziemy dalej. Mam nadzieję, że nic mnie nie zaatakuje. Chciałem sprawdzić mapę tego miejsca. A to co to ma być? Dobra, nie mam zamiaru się dowiadywać, co to jest. Jedziemy prosto. Chociaż czy możemy tam wjechać? A, nie za bardzo. Tak. I w tym momencie auto się pewnie za... Nie. Jasny gwint, mechanika jazdy. No genialnie, genialnie. Dobra, na szczęście jesteśmy już blisko celu. Fucking shit! O, to było naprawdę... Mogę któregoś... <laughs> Gincie, o, o, Edward, wysiadaj! Nie cofaj się, tylko wysiadaj z tego auta. Serio? Musicie ze mną walczyć? Spadajcie. Wow, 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 wow. Dobra. Edward, szybko, szybko. Ja cię proszę, szybko. O, o. Tędy nie ma przejścia. To źle wróży. Tędy też. Skacz! Dziękuję ci bardzo. Dobra, musimy tą trasę pokonać na piechotę. Czy oni już dali za wygraną? Chyba tak.
osiemdziesiąt pocisków. Nie jest dobrze, nie jest dobrze. Jak ja się tam mam przedostać? Chyba że skacząc. Dobra, skacząc. No na pewno, ale... Gdzie jesteście? Tam się czaicie. A, zapomniałem, że to są ci, co lubią całować ludzi. Jasny gwint, dajcie się trafić. Kurwa, i już. Dobra, jest tutaj jak przejechać? Jest. Spieprzaj. Już wiem, jak was załatwię. Oczywiście, oczywiście, nie mogłem trafić za pierwszym razem. Dobra, nie dadzą spokoju. Aha, już nie możemy napełniać. Na szczęście tym możemy napełniać. Jasny gwint, czy ja... Edward! No nie, <laughs> to jest po prostu komiczne w tym momencie. I... Poobserwujmy, jak Edward spada. Tak to jest, jak nie chcesz, nie chcesz współpracować. Aha, jesteśmy tutaj. Tak, ja wiem, że chcesz mnie przytulić. Dobra, poszedł. <laughs> Serio, Edward? O tyle dobrze, że czekają, aż napełnię to wszystko. Ja pier... Edward. Po tobie. No.
Dobra, tylko teraz jest pytanie, jak ja się tam mam przedostać, skoro tutaj są te wszystkie auta. Czy jest jakaś inna droga, którędy mógłbym się przedostać? I gdzie jest mój wózeczek? Dobra, najpierw idę po samochód. Dobra, przesiądź się, bez nerwów. Przesiadaj się. Zapal lampkę. Mhm. Jeszcze chciałbym, żebyś zapalił światła. Aha, już nie możesz, bo przecież... Nie, możesz. Świat... Aha, to były światła zapalone. Dobra. Tak, działa. Dobra, i postarajmy się jakoś przedostać. Chyba że po prostu pospycham te... Dobra. Zróbmy sobie tutaj mały korytarzyk. Pytanie tylko, czy to zadziała. Sterowanie tym pojazdem jest do kitu. Zadziała? Doleć, doleć! Super.
Edward!
Tęskniłaś? Mówiłem ci, że nas znajdzie. Imię i nazwisko?
Wreszcie.
Edward Carnby.
Wraca panu pamięć?
Ta, coś w tym stylu. Okej, proszę usiąść i dać się obejrzeć. Mamy chwilkę.
Człowieku, w parku jest pełno zombiaków.
Chryste, może pan podziękować damie. Najwyższa pora, żeby się tym zająć. Złe wieści, godzinę temu skończyły się nam środki przeciwbólowe. Trzymaj się. Pańska przyjaciółka powiedziała mi o pana amnezji. Mógł ją wywołać posttraumatyczny stres. Nic dziwnego. Sądzę, że dziś wielu chciałoby tak zapomnieć. Wie pan, o czym mówię. Ziemia otwiera się i odcina nas od reszty miasta. Jezu. Proszę, kiepska robota, ale wytrzyma do rana.
No to spójrzmy. O, musiałem wczytać zły plik.
Co tam jest? Daj zerknąć. Profesor Edward Carnby, badacz zjawisk paranormalnych. Hmm. Rozwiązał sprawę samobójstwa Jeremy'ego Hartwooda w majątku Derceto w tysiąc dziewięćset dwudziestym czwartym roku.
Co?
Zaginął w niewyjaśnionych okolicznościach w trzydziestym ósmym. Co do cholery?
Nieważne.
Tutaj. Znaki szczególne. Duża blizna po lewej stronie twarzy.
Eee...
Wolne żarty, to znaczy, że ma pan...
Sto lat.
Kurde, nieźle się trzymasz, chłopie. Powiedział, że zaginął w trzydziestym którymś. Kurczę, z którego doku- roku był ten dokument, który dostaliśmy? Czyżby Edward był właśnie tą osobą, która mieszkała u mnichów? Hmm. Zaczyna się robić coraz bardziej ciekawie, muszę powiedzieć. Na początku o Edwardzie nic nie wiedzieliśmy, a teraz zaczynamy się dowiadywać. To coraz nowszych, nowszych rzeczy. Można się dowiadywać tylko nowych rzeczy, ale coraz bardziej ciekawych. Mm, tak, chcę zapisać stan gry. Ale nie. Kontynuować będziemy dopiero w następnym odcinku. Tak więc do usłyszenia, do zobaczenia. Trzymajcie się. Na razie.